No i witajcie u mnie na chacie, a mianowicie dzisiaj lecimy z poszukiwaniami magnesem i na początku z openingiem. A mianowicie wszyscy mają magnes, mam i ja, tak więc wczoraj zamówiłem, dzisiaj już jest. Pozdrawiam Magtom za szybką reakcję, bardzo dzięki. Eee, rękawiczki mi wpadły, fajnie, to było w komplecie. Elementy marketingowe, o widzicie? Już, już łapię. Już łapię, skubany. <laughs> Ja jeszcze nie rozpakowałem, już łapię. I hi, hi, magnes. Trochę mnie zatkało. Tu mamy dane w w w kropka magtom kropka p l, dwa kilo magnezu. Jaj, jaj, jaj. <laughs> Trochę się nie mogę doczekać, wiecie. Dobra, ja nie przedłużam. E, zaraz przywiązuję linę, fajnie, że taka gruba. I widzimy się nad wodą. To więc teleportacja nad wodę za trzy, dwa, jeden. No i witajcie moi drodzy, jak widać jeszcze nie używany, ale zaraz pierwszy rzut. Eee, magnes chyba F trzysta Gold, z tego co pamiętam. Kurde, wielki. Dobra, to co? Dziewiczy rzut. No, taki dziewiczy rzut, że się oblałem. Lina na mnie tutaj. O, coś tam chyba złapał, czy mi się wydaje? Może nie. Kamyczek, kamyczek. Zaraz rękawice ubiorę jeszcze, żeby nie było. Coś tam trzyma. Pierwszy rzut. Dobrze, że nie pusty. No i mamy jakiś kątowniczek, nie wiem co to jest, żynka jakaś. O kurde, zapomniałem, że to magnes. <laughs> Ja się jeszcze pokaleczę dzisiaj, ja, ja wam mówię. Dobra, wyłączam się i do, do zobaczenia przy kotlecie. Drugi gwóźdź, drugi rzut, gwóźdź i kawałek chyba liny stalowej. Jest trochę syfu. Lecimy, kolejny rzut. Ciach. Ciach. To razem z prądem rzeki. I ciągniemy. Coś ciągnę, coś na pewno ciągnę. Tylko cóż to jest? Kolejny gwóźdź. Kolejny gwóźdź. Czekamy na kotlety. No to żem chycił. Dobra. A, dobrze było na krawędzi. <laughs> No i kolejne gwoździe. Już trochę ich nazbierałem. Wszystkich nie kręcę. Teraz jakaś śruba większa wpadła. Rzucamy dalej. Szybka zmiana miejscówki na trochę bardziej uczęszczaną. I tu jest bardzo ładnie zrobione na nowo, wszystko jak widać. Zobaczymy, co tutaj mają. Czy robiąc na nowo coś zostawili. A jakbym coś ciągnął. No ja już mam fanta. No, fancik jest? Jest.
I co? Czy tutaj coś ciągnie, czy mi się wydaje? Jak coś to małego coś. I ciągnie, ciągnie. Jakiś kawałek rurki czy czegoś. Kotlecik jest.
Co to jest?
Jakiś blacha.
Ty ryby są.
Cóż to może być? Nie wiem. Kapsel, gwoździe i, że tak powiem, standard tutaj. Ciach. <laughs> Nakrętki, gwoździe, druty jakieś. Zmieniliśmy miejscówkę na kolejną. No i wpadło koło zębate. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Eee, przed chwilą jeszcze punktak lub przecinek wpadł. Ale to jeszcze da się odzyskać. No i szukamy dalej. No i wpadł kotlecik tak zwany. O kurde, nie mogę tego zdjąć. Rura. No i do fantów. To, to zostawiam wujkowi. No i widelec wpadł.
No widzisz ty jaki.
Widelec i kolejne gwoździe. No to jeszcze całkiem niezły stan. Fantów i fantów. Ciach, ciach, ciach. To jest jakiś od zawiasu chyba. Tu też jest od zawiasu. No jeszcze lecą mi. No z drzwi wyrwane normalnie. Cóż to jest? No. Ciach. Coraz więcej tego zapełnia się. Szkoda, że kotletów dużych nie ma, ale tu słyszałem, że już ktoś chodził. No i teraz powolutku i zobaczymy, co cioci wyjdzie.
No zobaczymy, jaki łów. To ściągnie.
No.
Ale tak czuję, tak ciężko. Ja cię wieloryb, ale teraz to jest mocno.
On sam w sobie jest ciężki, jeszcze opór wody. No i dobrze, no niech ciocia ciągnie, kotleta jakiegoś wyciągnie.
Chyba spadło. Może żem tego i się tego urwało, co?
Może być. Coś na pewno jest. To jeszcze nie było. O!
Jezus, nóż dobry. Weź, nóż.
<laughs>
Teraz do wody się utopisz, patrz.
Ciocia?
No widzisz?
No jakieś tam.
Patrz, co nie wrzucę we wodę, widzisz ty?
No ja. Trochę tego jest. No i coś ciągnę tutaj. Jakiś kotlet. Co my tu mamy?
Hu, hu, hu. Kotlecik jest. Nie mogę oderwać. F trzysta robi robotę. Pierwszy kotlecik dzisiaj. Był nóż, był widelec i teraz kolejny nóż. No zaraz cała zastawa nam wyjdzie. Ciach. Do fantów. Chcecie cię? I rzucamy kolejny. Ciekawe, czy co, trzeci znowu coś wyjdzie. Na razie naj, najlepszy nóż trzeci wyszedł.
No. I tak jakby miejscami coś.
No bo tam jest coś, tylko że nie puszcza. Widocznie mocno zagrzebane. Zaraz pójdziemy trochę niżej czy wyżej
To ja bym... O, wyżej tu, do baksa.
i zobaczymy.
Teraz mocniej.
Wezmę, bo spada w dół. No ciekawe. No i co tam było?
Ale skarby.
Gwoździ, więcej gwoździ. Podkładki, kolejny haczyk.
Weź to.
<laughs> Kurde, tak bosą stopą natepnąć, nie? W rzece na taki haczyk.
Albo na szkło potuczone na tulipanach.
No na to lipę, no to jest też ciocia, nawet wyciągałem się trochę tego. Coraz więcej rzeczy, ciocia, <laughs> ja poszedłem na kawę, a ciocia zaczyna, zaczęła łowić. Łyżki, klucze i tak dalej.
A te łyżki to nie masz sfilmowane, co?
E, widać, że to jest z wody.
<laughs> Mała zmiana miejscówki o parę metrów, trochę wyżej. Jeszcze nie wiem, ciocia, zaraz zobaczymy,
Ja.
czy coś jest w ogóle.
Co tu jest?
Oj, kolejne. Kolejne fanciory. Metal, metal, metal. Nic ciekawego, szukamy dalej. No i ciągniemy jakiegoś kotlecika. Zaraz zobaczymy, cóż to może być. Coś tu idzie. Mam nadzieję tylko, że nie jakiś kij. Hi, hi, hi. Garnek? Czy mi się wydaje?
No.
Może garnek.
Garnek.
<laughs>
Czuć te garnek.
Ja, jaki ładny.
Ciach.
Czuć te garnek.
Hełm to jest. No trochę, jakby użyć trochę wyobraźni, to hełm.
Hełm po niemiecki.
<laughs> Właśnie. Dobra.
Kolor odpowiedni.
Ciach. Ciach. <laughs> Od koła rowerowego. I co my tu jeszcze mamy? Jakieś druty i gwoździe. Coraz więcej w kaście. Niestety sama drobnica. No ale zobaczymy, może jeszcze się coś fajnego trafi. Kolejne druty. No i kotlecik jest. O kurde, nie mogę ściągnąć go. Nie, ten F trzysta trochę ciągnie. Do rzutów dal. Ciach na razie na brzeg. Jakieś wieczko od czegoś. Coś od czegoś. I kapsel.
Od motoru może jakieś.
Może być. Kapsel i jeszcze jakiś gwoździk.
Mhm.
Ale to...
Jo.
Nie widzisz, że to jest korodowane.
No jo.
Dobra. Kotlecik wyciągnięty.
Tam pod brzegiem.
Kotlecik wyciągnięty kolejny.
To może być.
No zaraz położymy.
Nie, tam tu to na wieprz, a nie pod brzegiem.
Tu.
O, i myk. Trochę tego tu jest.
Tam w ten pod brzeg to jest.
Coś jest, coś ciągniemy. Tutaj blisko było. Ciągniemy, ciągniemy. Czekaj, wujek. I cóż tu mamy? Jest rura, kolejna. Kolejna rura. Trochę ich jest. I F trzysta, F trzysta Gold ciśnie, że tak powiem. Żadnych większych kotletów nie było. Żadnych wielkich beczek, więc nie było problemu. E, dwie rury, jakieś pręty to jeszcze gdzieś tutaj mam zostawione. E, grzałka akurat była na oko. Garnki, puszki i tak dalej. Więc e, trochę się tego nakosiło. E, żałuję tylko, że nie było niczego wielkiego, a teraz zmykam na wykrywacz, bo jeszcze dzisiaj kolejny odcinek będzie. Do zobaczenia.